Dzień dobry, zapraszam serdecznie na kolejny odcinek z serii 5 pytań o oczy. Dziś odpowiemy na 5 pytań dotyczących alergicznego zapalenia spojówek. Pacjenci, którym stawiane jest rozpoznanie alergicznego zapalenia spojówek, najczęściej zadają następujące pytania. Co to jest spojówka? Co to jest alergia? Jak powinniśmy to leczyć? Czy mogę zapobiegać nawrotom alergicznego zapalenia spojówek? I czy w wyniku alergicznego zapalenia spojówek można stracić wzrok? Co to jest spojówka? Najprościej rzecz ujmując, jest to błona, która pokrywa gałkę oczną i pełni funkcję ochronną. Co to jest alergia? Alergia, proszę Państwa, to inaczej reakcja nadwrażliwości. W przypadku alergii organizm reaguje nadmiernie na zewnętrzny czynnik, który jest neutralny dla zdrowej osoby. Ta nadmierna reakcja objawia się obrzękiem, zaczerwienieniem czy też świądem. W leczeniu alergii stosujemy przede wszystkim krople nawilżające, które mają na celu zmniejszenie stężenia alergenu na powierzchni oka, a także leki, które hamują działanie substancji uwolnionych w reakcji na ten czynnik prowadzący do alergii. Do leków tych zaliczamy leki antyhistaminowe czy steroidy. Pytanie o profilaktykę nawrotów alergii pojawia się bardzo często w gabinecie okulistycznym. Niestety profilaktyka alergicznego zapalenia spojówek jest bardzo trudna. Przede wszystkim wymaga od nas zidentyfikowania przyczyny zapalenia spojówek, a następnie jej unikania. W wielu przypadkach, jak na przykład pylące rośliny, jest to po prostu niemożliwe. Dobrym pomysłem w takiej sytuacji jest natomiast regularne stosowanie kropli nawilżających. Zmniejszają one stężenie alergenu na powierzchni oka i tym samym zmniejszają ryzyko rozwoju reakcji alergicznej. Czy mogę stracić wzrok? Ryzyko utraty widzenia w przypadku alergicznego zapalenia spojówek jest niewielkie. Niestety w najcięższych przypadkach, na przykład w przypadku atopowego zapalenia spojówki i rogówki, może dojść do powstania owrzodzenia rogówki i trwałego obniżenia ostrości wzroku. Nie można też zapominać, że przewlekłe stosowanie steroidów bez nadzoru lekarza okulisty może doprowadzić do jaskry wtórnej i uszkodzenia nerwu wzrokowego. Dziękujemy serdecznie za uwagę.